Koniec przerwy na sześćdziesięciu dwóch stopniach. W takim razie przechodzimy do mm, sprawdzenia, czy piwo się zatarło. Nabieramy trochę rzadkiego. Naprawdę coś takiego wystarczy. Ja Wam to tak tutaj o przybliżę. I cóż, próbujemy najpierw starym wskaźnikiem e, skrobi, jodowym zresztą. Teraz zobaczymy, czy coś się... Jeżeli się zabarwi, to będzie źle. Dobra, stary już nie leci, także nie będzie próby. Idziemy z nowym. Otwieramy. I cóż. Widzicie coś fioletowego, coś niebieskiego. Piwo się zatarło. Ojej, zacier. Wobec tego zacier się zatarł. Próbkę mogę spokojnie wylać. No i teraz wolna droga przed nami. To znaczy, znaczy co mam na myśli? Generalnie to, że w tej chwili podgrzewam zacier do siedemdziesięciu dwóch stopni i pozostawię go tam na, na piętnaście minut. Ten stary wyrzucę, żeby się nie pomyliło. I idziemy do, do drugiej przerwy piętnastominutówki. Potem lekki mash out i wysładzanie. Do zobaczenia. Cześć, słuchajcie, koniec ostatniej przerwy. Właściwie to nie była przerwa, taki maszołcik, czyli wygrzanie zacieru do, do siedemdziesięciu ośmiu stopni i zaczynamy przelewanie do naszej, e, naszego filtratora, mojego Grätzer. Pracuję nad tym, żeby, żeby usprawnić ten proces, czyli żeby gotować e, inaczej. E, chcę po prostu wmontować kranik w, w kadź zacierną. E, myślę nad sensem tego. E, bo dlaczego by po prostu, po co przelewać, dlaczego by nie mm, wysładzać od razu, tak jak to się dzieje w normalnym browarze. Z kadzi zaciernej, no. Tylko tam mają deszczownicę i tak dalej, no jasna sprawa, tutaj tego nie będzie. Proszę bardzo. Jak zwykle sprawdzamy, czy kranik jest zamknięty, bo już się tyle razy na to nadziałem, że aż przykro mówić.
No to jedziemy. <clears throat> Jest godzina jedenasta dwadzieścia, więc sami widzicie, że piwo bardzo przyjemne, bardzo e, szybkie, z gatunku ekspresowych piw. Także nie będę was zanudzał dziesięcioma odcinkami warzymy Pilsner Urquell, ale tamto piwo jest naprawdę warte tego. W tej chwili, a jest niedziela, praktycznie się rozpędza, czyli coraz częściej bąbelkuje, piana jest naprawdę przednia. Myślę, że przy okazji wam to za jakiś czas pokażę, za chwilę. Jakiejś dużej ilości nie ma do wysładzania, e, tym bardziej będę ciekawy efektu. Będę wysładzał do dziesięć, do dziewięciu i pół plato, tak jak Pilsa. No i to gdzieś tam wzrośnie, prawda? Jak już sami wiecie i ja, do jedenastki, dwunastki. Aczkolwiek do dwunastki chyba nie, bo nie będę aż tyle gotował. Zamierzam tylko godzinę gotować. Tylko albo aż. Dobra, to tyle, jeżeli chodzi o nasz garneczek magiczny. Naczynko. Ja go chcę szybko umyć, dlatego że słuchajcie, potem domyć, e, po jakiejś chwili, e, próbować domyć to, te pozostałości. Naprawdę, uwierzcie mi, że to jest masakra. <clears throat> To się tak klei. <clears throat> Tyle ma w sobie cukru. No, postaram się, żebyście zobaczyli, co tu się dzieje, ale ciężko mi to będzie wychodziło. Generalnie zbieram lewą ręką, słabo mi to idzie. Zbieram każde ziarenko. Trochę jak korporacja się zachowuje. Wydajność, wydajność, panie i panowie. Liczy się tylko wydajność, ale też nie, no żartowałem. Oczywiście jakość również. Dobrze, więc ja to jeszcze sobie prawą ręką jakoś, jak wiecie chłopaki, prawą ręką jest lepiej. Dobra, mamy, no już dobra, bez przesady. Nasza kać jest już pusta. Zamykam.
Zamykam nasz filtrat. I teraz tak, podłączam wężyk. On jest wysterylizowany, tego już chyba mówić nie muszę. Wymyty i wysterylizowany. To samo z wiadrem na dole, wymyte i wysterylizowane. Tak wygląda zestaw do, zestaw do wysładzania i po dwóch godzinach... O, pompuje się. To nie będę szczelnie zamykał. Po dwóch godzinach e, mamy gotowe wysładzanie. Wysładzanie zajmie, podejrzewam, następną godzinę, jeśli nie półtorej. Czyli będzie około trzynastej. No i o piętnastej koniec jest e, gotowania. Piwo e, będzie schłodzone, a drożdże zadam wieczorem. To tyle, jeżeli chodzi o, o takie, o maszałcik i o e, wysładzanie. Zaraz tworzy się warstwa, piętnaście minut sobie zaznaczam na mojej pikawie. Piecyk, tak nam tak w ogóle. On ma stoper. Dobra, damy osiemnaście minut, zapika, po czym poinformuję mnie, że czas zacząć wysładzanie. Dozo. E, już jest, e, spadła woda z pierwszego zalania, teraz e, po prostu woda, która była w zacierze. Wygląda to w ten sposób. Proszę bardzo, dynia wyskoczyła na wierzch. Kładę takie metalowe sitko, żeby nie wzburzyć warstwy filtracyjnej. Mm, tutaj jest tyle, czyli mało. Będziemy wobec tego e, brzeczki, przebój, tyle jest, fachowo powiem, dobra. Wobec tego będziemy teraz wlewali pierwsze pięć litrów. Generalnie słuchajcie, sitko albo talerzyk, tam ktoś powiedział, że tam sitkiem jest patent, to sitko do końca też nie jest wygodne. Ale używam sitka, ponieważ sitka się używa w piwowarstwie metalowego, sitka na przykład do odbierania dekoktu, czego nie zrobiłem, bo zapomniałem, że mam to sitko, w ogóle siara. Męczyłem się z wiaderkiem, a sitko samo przecież by wyfiltrowało to rzadkie, żeby dekokcyjnie ważyć pilsa tą gęst, gęstwę. Chociaż jak mówiłem, chyba mówiłem, jest też metoda dekokcji odwrotnej, że gotuje się tylko to rzadkie. W którymś artykule piwowara to było omówione. Tutaj napuszczam kolejne pięć litrów. E, to chyba mówiłem, że generalnie wysładzam partiami po pięć litrów. Mam taki garneczek, akurat on jest pięciolitrowy. I to podgrzewam po prostu na kuchence gazowej.
Bo nie chce mi się uruchamiać, odpalać taboretu. Zresztą o dziwo, słuchajcie, e, jest taki myk, że na taborecie pięć litrów wody grzeje dłużej niż na kuchence gazowej. No to jest ciekawe. Jednak gaz ziemny jest, e, e, że tak powiem, bardziej energetyczny, przyjazny i pewnie piwo, e, zacier, czy też gotowanie e, przebiegłoby pod lepszą kontrolą niż, e, niż na taborecie. No ale na taborecie jest niezależność, ja mogę zabrać butlę i iść na pokazy, czy gdziekolwiek warzyć piwo, czego oczywiście nie mogę zrobić na kuchence gazowej. A poza tym no na pewno oczekuję, oczek-, trzeba byłoby oczekiwać zwiększonych rachunków za gaz. Nie marudzę, wlałem pięć litrów, e, znowu to będzie się filtrowało, tak zwanie wysładzało. Przepływ ustawiam minimalny, ponieważ nigdzie mi się nie spieszy, jest dwunasta piętnaście. Niech leci. Aha, zmierzymy, słuchajcie, tak zupełnie dla bajeru, może. Zmierzymy... Yy... Nie, zrobię coś innego, słuchajcie. Pobiorę tutaj yy, brzeczkę. Jako że to nie są jakieś tam duże ilości, wstawię to do lodówki i zobaczę, może w ten sposób do-, uzyskam dobry pomiar, jak się ochłodzi. Eee, może dlatego mi przekłamuje e, ten refraktometr, a ja jestem zły, a może się okazać, że on jest dobry, a ja jestem e, głupi. Wobec tego zaeksperymentuję, e, podleję sobie, ochłodzę sobie brzeczkę przednią i wtedy ją w temperaturze mniej więcej dwudziestu stopni e, poleję na szkiełko refraktometru i zmierzę ekstrakt. I chyba tak zrobię. A za chwilę to samo zrobię ze zwykłym spławikiem i będę miał czyste porównanie. Uwaga! Przed nami drugie zalanie yy, naszego filtratu. siedemdziesiąt siedem stopni ma woda, ale zanim ja to zrobię, to sprawdzimy dokładność pomiarów. Obydwie brzeczki wyjmuję w tym samym momencie. Wpuszczam spławik i też nakładam na szkiełko pomiarowe brzeczkę w takiej samej temperaturze. Jest bez pęcherzyków powietrza, więc wszystko powinno być ok. Co pokazuje nam refraktometr? siedemnaście B L G.
siedemnaście B L G. Dokładnie siedemnaście. Co pokazuje nam spławik? No na pewno nie siedemnaście i tutaj jest problem. Nie wiem, co teraz zrobić, słuchajcie, bo spławik pokazuje... Spławik pokazuje mm, trzynaście. Tyle, że mm, refraktometr pokazuje briksy, skalę briksów. Pokazuje mi dziesięć siedemdziesiąt, czyli tysiąc siedemdziesiąt w skali S G, briksów siedemnaście, siedemnaście. No, no i to mi się nie podoba. Pokazuje siedemnaście, czyli kompletny, no kompletna dezinformacja, krótko mówiąc. Spróbuję na, teraz nabrać ciepłej brzeczki. Oczywiście metody są różne, to pokazuje metodą załamania światła, natomiast spławik zawartością cukru i teraz komu wierzyć? Nałożyłem ciepłego, ciepłej brzeczki, też bez pęcherzyków powietrza. siedemnaście i pół. Do trzynastu na spławiku. Kto nie wierzy. To brązowe to jest dycha. Góra tego brązowego to jest dziesiątka. Eee, no, nie będę wam tutaj... Eee, tu macie skalę. Eee, tu widzicie jest dziesiątka, tak? No jest trzynaście, tak? siedemnaście byłoby już na żółtym. Eee, na początku załóżmy, tak? Dobra, trzynaście B L G. trzynaście wierzę bardziej spławikowi. Tak już jestem zbudowany. Nie wiem, co zrobię. Wyrzucić. Refraktometr przyszedł z Chin. Za tanie pieniądze. Może to jest też odpowiedzią, dlaczego źle wskazuje. Wiecie co, no ja już nie wiem. Generalnie jestem trochę zirytowany. To nie powinno być miejsca, na przynajmniej przy takich gęstościach. Przypomnę, że jest skalibrowany. To jest druga piątka, czyli dziesięć litrów. Program zaleca wykąpanie zacieru w dwudziestu dwóch litrach. No ale nie wiem, skoro mamy już trzynaście, tutaj spadnie o stopień, o dwa. Zobaczymy, na czym się to skończy. Na pewno wydaje mi się, że dwadzieścia litrów to trochę za dużo. Będę kontrolował. Jako że już powiedziałem, to ma być piwo light body.
O w miarę niskiej zawartości B L G, co za tym idzie niskiej alkohol, no, za niskiej zawartości alkoholu, może tak. No nie ukrywam, jestem mocno rozczarowany. No załamany to raczej chyba nie, ale mocno rozczarowany jestem tym, co teraz ma miejsce, bo okazuje się, że, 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 że okazuje się, że to jest załamka. No to jest za duża różnica, pięć B L G, no, no bez przesady. Muszę poczytać fora internetowe. No ale nie no, no. siedemnaście do, do, do trzynaście. cztery B L G. To jest bardzo dużo, cztery B L G dla piwowara domowego, szczególnie dla takiego, który chce wystartować w konkursie i musi robić piwo w miarę w jakimś marginesie ekstraktu początkowego, tak? No umówmy się, cztery B L G, potem ciężko nadrobić w gotowaniu. Dobra, e, druga partia się wysładza, e, zaraz wleję kolejne pięć litrów wody, a ja idę umyć włosy szarym mydłem. Trzymajcie się.